Nie, no to możemy tak, wiecie, właśnie, że...
Ten rajd to dobra lekcja historii przede wszystkim dlatego, że dzieci mogą namacalnie jej dotknąć, zapoznać się z nią, być w tej sytuacji, dowiedzieć się jak najwięcej faktów o tym, co było kiedyś, wyciągnąć wnioski i tworzyć nową, piękną przyszłość.
No to jak y, było robienie noszy i musieliśmy najpierw zbudować noszę, a
A później y, przywiązać do nią osobę ranną i przenieść ją na bezpieczne terytorium. I najbardziej nas nauczyło to, jak
jak pomóc w razie potrzeby i się dowiedzieliśmy, jak kiedyś było ciężko w trakcie wojny i no. <laughs>
Nie, na pewno to nie jest tylko pamięć. Mi jako już też instruktorce jest to bardzo dużo takie mm, nauczanie dla dzieci tego, czym ten patriotyzm może być, a możemy go znaleźć wszędzie i w takich zwykłych czynnościach. Nawet zaczynając od tego, że dbamy po prostu o miejsce, w którym jesteśmy, dbając o nasze otoczenie, dbając o dom, o ekologię, o okolice. Już idąc dalej, właśnie pamiętając o tych ważnych wydarzeniach i o tych ludziach, którzy tutaj kiedyś byli, żebyśmy mogli kultywować jakoś tą pamięć. Wszędzie możemy dostrzec nasz patriotyzm po swoim zachowaniu, po tym, jak się reprezentujemy też w innych krajach, po tym, jak, jaki mamy stosunek do naszego kraju i do naszej historii. Więc wydaje mi się, że możemy go znaleźć wszędzie, zawsze i mamy milion opcji, żeby to pokazywać.
Taka największa emocja to było duma za to, że mogliśmy pokazać, jak było kiedyś. Można to zobaczyć, bo z, tak na lekcji historii ktoś czyta ci, co się działo, to, to ciężko czasami wyobrazić, jak to mogło wyglądać, a tak przyjdzie ktoś na rekonstrukcję, zobaczy, poczuje to, to huk, proch i w ogóle. Yy, zobaczy, jak mogło właśnie w takim obozie powstańczym wyglądać, jakimi trudnościami mogli się powstańcy zmagać.
Rajd jest przede wszystkim aktywną formą nauki i myślę, że dużo bardziej przemawia do młodych ludzi niż zwykła lekcja historii w szkole, gdzie tutaj mogą namacalnie wczuć się w rolę między innymi powstańców, poznać realia ich y, życia. Mm, Uważam, że najlepiej uczyć się w praktyczny sposób, czyli e, jeśli nasi harcerze mogą wcielić się i sami coś zrobić. E, oczywiście rekonstrukcja też jest e, już taką żywą formą nauki. Mogą namacalnie zobaczyć, jak wyglądali powstańcy, jak wyglądała e, walka. E, ale myślę, że najbardziej do nich przemawiają te formy, kiedy sami mogą coś zrobić, dotknąć, zobaczyć e, i się wczuć w rolę powstańców. <laughs> Dlatego uważam, że rajd powstańców styczniowych jest dobrym miejscem do promowania patriotyzmu.